Hej, witam Was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony moon.child.witch. W dzisiejszym odcinku będę miała dla Was box od wydawnictwa Znak. Boksik wygląda w ten sposób. Jest cudowny, oczywiście już tam coś w nim lata. No więc tak, to jest box książkowy na premierę książki Botaniczne eliksiry. Odpakujmy go sobie może, o. Tu mamy karteczkę. Mamy też oczywiście cały zestawik w środku, który zaraz też Wam pokażę. Położę go sobie tutaj i karteczka. Czas na szczyptę botanicznej magii. Pierwszą rzeczą, jaką zobaczyłaś po otworzeniu przesyłki, były kadzidła. Teraz jest doskonały moment na to, aby je zapalić. Tutaj widzę kadzidła z mango. Ja osobiście bardzo, bardzo uwielbiam mango, więc na pewno mi się spodobają. Niestety obecnie nie mam zapalniczki, więc zapalę je sobie później. Spróbujmy może tak otworzyć delikatnie, żeby zobaczyć jak, znaczy poczuć, jak pachną. No całkiem ładnie. Mam nadzieję, że będą pachniały tak samo, jak je zapalę. Położę je sobie tutaj, żeby nam na razie nie przeszkadzały. <clears throat> I dalej. W paczce oprócz wyjątkowej książki Amy Blackthorn Botaniczne eliksiry znajdziesz rzeczy, które przydadzą Ci się do wykonania drinków. I dzisiaj będziemy tworzyć jeden z nich. Ok, otwórz książkę na stronie 31. Ja już sobie tutaj wcześniej przygotowałam wszystkie rzeczy, więc zaraz będziemy go porządnie robić. Tutaj dostaliśmy alkohol. Pani z wydawnictwa pytała mnie, czy na pewno chcę w tej paczce alkohol. Ja stwierdziłam, że tak. Spróbujmy tak, jak po prostu jest w przepisie. No i tyle. <laughs> Ok, mamy tutaj książkę. Pokażę Wam ją z bliska. Prezentuje się całkiem ładnie. Jest dosyć gruba. Cały opis znajduje się tutaj, zaraz Wam go przeczytam. Poznaj magiczne zastosowania roślin i tradycyjnych składników, które znajdziesz nie tylko w dzikim ogrodzie, ale i w swojej kuchni. Receptury na ziołowe herbaty, magiczne eliksiry i ogniste trunki. Czas na szczyptę botanicznej magii, która odmieni rzeczywistość, odpowie na nurtujące Cię pytania, zapewni Ci zdrowie i dobre samopoczucie.
I tutaj mamy, że dzięki tej książce dowiemy się, co łączy historię niewolnictwa i mojito, jakie właściwości ma jałowiec, roślina będąca składnikiem kadzideł i dżinu, jakie drinki pił Ernest Hemingway w blasku księżyca, które rośliny mogą służyć jako talizmany ochronne, dlaczego herbata może spełniać nasze ukryte pragnienia i co zrobić, by ziołowe piwa, pitne miody i cydry miały wspaniały smak i niezwykłe właściwości. To jest ogólnie takie źródło wiedzy o roślinach i ich zastosowaniu od wydawnictwa Znak. Tutaj, jak widać, cena książki to 46,99. Zobaczmy mniej więcej, jak wygląda w środku. Fioletowy kolor już mi się podoba. Niesamowicie. Ja uwielbiam fiolet. Tutaj mamy stronę główną oczywiście. Podziękowania i wstęp. Wstęp też jest cały fioletowy. I to jedyne, co Wam pokażę w tej książce. W wydawnictwie Znak możecie ją kupić. I zajrzyjmy na tę stronę 31. Co dzisiaj wyczarujemy? Strona <laughs> 31. Mojito, zaklęcie magiczne. Tutaj mamy cały spis, co potrzebujemy. Osobiście wcześniej otworzyłam tą paczkę, więc przygotowałam się, bo nie każde składniki były w paczuszce. No to co? Zaczynamy! Przeczytam Wam teraz legendę tego mojito. Według legendy mojito wymyślono w czasach nowożytnego niewolnictwa. Gdy niewolnicy domagali się od swoich panów, właścicieli plantacji trzciny cukrowej, łagodniejszego traktowania. Pomysł o tym napoju, jak o nadającym się do picia Bend Over Oil, magiczna formuła stosowana w celu wzbudzenia życzliwości i zwiększenia przychylności szefów wobec celów i dążeń podwładnych. Można kwestionować magiczne pochodzenie mojito, ale magicznej mocy jego składników już nie. Lista niezwykłych właściwości mięty pieprzowej jest dłuższa niż moje ramię, a dodanie czystej mocy ulubionego rumu z pewnością jej nie zaszkodzi. Akcesoria. Szklanka typu highball, szklanka pintowa. Niestety nie mam żadnej z nich, więc po prostu taka szklaneczka powinna nam wystarczyć. Zrobimy to w małych ilościach. Składniki. Lód w ilości wystarczającej do schłodzenia szklanki. Zaraz pójdę po lód. 30 ml białego rumu. Tutaj dostaliśmy od wydawnictwa od razu rum. 9 listków mięty. Miętę przygotowałam sobie świeżutką. Jedna łyżka stołowa drobnego cukru. I tu jest napisane, że cukier puder zostawi grudki, a cukier kryształ trudno rozpuścić. Jeśli nie masz drobnego cukru, możesz zemleć cukier kryształ w robocie kuchennym lub przygotować syrop cukrowy. I tutaj też mamy na to przepis na stronie 149.
Limonka, więc też mamy. Pokrojona na cząstki plus dodatkowa do dekoracji. Oczywiście wszystko jest. 90 ml wody gazowanej. Też kupiłam mocny gaz. Tutaj sobie też pozwoliłam dokupić zielony soczek, którym po prostu trochę zabarwię te mojito. Tak mniej więcej to powinno wyglądać z książki. O, wcisnę się, wcisnę się, wcisnę. Wcisnęłam. No to co? Lecimy. Pomalutku, pomalutku i ok. Połowę lodu, takiego jak zwykle używasz, włóż do szklanki typu highball. Niech się schłodzi, za chwilę dodasz go więcej. Idziemy po lód. Ja sobie tutaj zaznaczę stronkę. Postawimy w ten sposób i za chwilę przyjdę. Opsa, mamy już lód. Będę musiała go tylko od razu włożyć do zamrażarki. Dodajemy kosteczki jakieś takie. Warto by było najmniejsze. Schłódźmy trochę tą szklankę. Tak jak powinno być. Mikuś, ty lodu nie dostaniesz. Nie, nie, nie. Ok, i jedziemy dalej. Zamknij oczy i połącz się z ziemią. Wyobraź sobie blado-niebieską nić pokoju, która wyrasta z Twoich pięt i zakopuje się w głębi planety. Dzięki nim możesz czerpać z ziemi energię, której potrzebujesz. I tu się przyda nutka takiego lasu, dosłownie. Na dnie pustej szklanki pintowej rozgnieść liście mięty. Ok. Nie wiem, jak ja to rozgniotę. Tam było 9 listków, tak? Raz, dwa. Po prostu je wrzucę. 3, 4. Nie wiem, czy to widać. Tu są liście mięty, są. 5, 6, 7, ups, 8 i 9. Mamy to. Ok. Wyobraź sobie intencję, którą nadajesz mocy, jasność umysłu, uzdrawianie, dobrobyt, odpędzenie. Za pośrednictwem tłuczka kieruj energię czerpaną z ziemi w dół ku liściom mięty, aby uwolnić cały ich potencjał. No dobra, coś zrąbałam, nie mam żadnego tłuczka, a więc po prostu zostawmy tak, jak jest. Wy będziecie mogli sobie stworzyć swoją własną magiczną.
Tutaj mamy dodać łyżkę stołową drobnego cukru. Idę po łyżeczkę w takim razie, sekundkę mi dajcie. Tego się nie przygotowałam. Ok, po prostu wsypię to tutaj. I niech tak będzie. Chciałam jeszcze tutaj dookoła sobie porobić takie fajne, ciekawe wzorki, ale... Ok, i to mamy tak. Do utłuczonej mięty dodaj łyżkę stołową drobnego cukru. Szybko się rozpuści. Utrzyj miętę z cukrem, aby się połączyć. Aby się połączyły, przepraszam. Nie przestawaj wizualizować efektów, przesyłając energię do tłuczka. Dorzuć do szklanki pokrojone kawałki limonki i ucieraj składniki do momentu rozpuszczenia się cukru. Jak ja mam to utrzeć? Spróbujemy to szklanką. Ale dorzucam limonkę, już wcześniej pokrojoną. Spróbuję to trochę łyżeczką wymieszać, może tak się uda. Nie chcę też zbić szklanki, bo ona jest naprawdę bardzo, bardzo cieniutka. No ale cukier powinien zaraz się rozpuścić. Oczywiście w głowie mam tą wizualizację swojego, tego, co napisali, przepraszam. Ok. Powiedzmy, że to zrobiłam. Dorzuć do szklanki pokrojone kawałki limonki i ucieraj składniki do momentu rozpuszczenia się cukru. Dalej dolej rum. Wszystko wymieszaj kilka razy za pomocą tłuczka, a następnie przelej do schłodzonej szklanki typu highball. No niestety całość zrobiłam od razu tutaj. I dopełnij 90 ml wody gazowanej. Udekoruj limonką. Ok. Tu mamy ile? 50 ml. No to akurat idealnie, tak jak tu jest napisane 90, ale my zrobimy w mniejszej wersji alkoholowej. Oj, oj, ładnie pachnie. Ja zrobię na tej zasadzie, w ten sposób, że doleję jeszcze mniej, to zostawię, ponieważ nie chcę tego aż tak pić, a będzie korciło. Dodamy wodę mocno gazowaną, ale co kto lubi, może być lekko, może być bardzo.
Dobra. Dorzucę sobie więcej kostek lodu, bo w końcu nie wiem, czy nie zapomniałam, czy tam nie było tak napisane. O, od razu wygląda lepiej. I udekorować limonką. Wcześniej sobie ją tutaj przycięłam, więc idealnie dopasuje się do całości. I voilà! Gotowe! Kurczę, gotowe! Tak wygląda mojito. Ja sobie zaraz tutaj dodam jeszcze soku. O! Moje cudowności. Na zdjęciu wygląda w miarę podobnie. Są większe kawałki mojito, tak jak tutaj widzicie. Ja mam takie mniejsze. Więc oto i pierwszy z eliksirów. I jak Wam się podobał przepis? No, mi po prostu niesamowicie. Fajnie się go przygotowywało, jako że to był w sumie mój pierwszy eliksir, który stworzyłam. Dalej tutaj mamy dalszy ciąg tekstu z naszej ściągawki, że mamy otworzyć teraz książkę na stronie 50 i tam znajdziemy zaklęcie pomarańczowej inicjatywy. Więc otwórzmy. Ja przygotowałam się niestety tylko na jeden eliksir, więc tu już będzie taki mini spoiler alert. Strona 50, 50. Zaklęcie pomarańczowej inicjatywy i to wygląda w ten sposób. Mamy tutaj specjalny obrazek, jak to mniej więcej powinno wyglądać. I to w sumie tyle, kochani. Do tego zaklęcia będę potrzebowała takiego cudownego czegoś i suszonych pomarańczy, ale to mam nadzieję pokażę Wam już w następnym filmie. Trzymajcie się, dzięki za oglądanie, subskrybujcie mój kanał, zobaczcie poprzednie filmy. No i chyba to wszystko. <laughs> Na razie!